No coś strasznego dzieje się na granicy zachodniej Polski. Ja jestem mieszkańcem województwa zachodniopomorskiego, Szczecina, mieszkam kilka kilometrów od granicy i to, co się dzieje z procederem podrzucania przez Niemcy nielegalnych migrantów i zostawiania ich na ulicy, to jest skandal. Po prostu wyłapywani gdzieś w Niemczech migranci albo tacy, którzy tam im się nie podobają, są przywożeni do Polski i zostawiani w Polsce na ulicy. Ja już niejednokrotnie widzę obywateli czarnych pochodzenia arabskiego czy pochodzenia afrykańskiego, jak chodzą po tych ulicach, czasami po drogach, gdzieś już po parkach i szwędają się bez żadnego zaopiekowania nawet. Do czego to dochodzi? Że my jesteśmy w Unii Europejskiej, tu współpracujemy z Niemcami, a Niemcy nam tych migrantów, których nie potrzebują albo nie chcą, wrzucają do nas, nie przekazują Straży Granicznej, nie przekazują do jakichś ośrodków. Nie, oni ich zostawiają na ulicy, oni później z takimi workami, z reklamówkami, w kapturach chodzą i szwędają się po tych naszych miastach. Już zaczyna być niebezpiecznie. My mówimy, że jest 4000, a może ich jest już 5-6 tysięcy. Takich nielegalnych, którzy są naprawdę nielegalni. Naprawdę nielegalni i to jest bardzo niebezpieczne to, co się dzieje w tej chwili na granicy zachodniej.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości, przejmując władzę w roku 2015, wprowadził politykę zrównoważonego rozwoju, co zaowocowało ogromnymi miliardami dla samorządów, ale przede wszystkim dla małych samorządów, dla małych miejscowości, które mogły realizować swoje wymarzone inwestycje, które czekały nawet po kilkadziesiąt lat. Od roku 2019 Fundusz Rozwoju Dróg Samorządowych funkcjonuje, przekazano na to 24 miliardy złotych i ponad 22 tysiące inwestycji. I w tym ustawie o Funduszu Dróg Samorządowych, o rozwoju dróg funkcjonuje artykuł 20, który mówi, że między 1 a 15 lipca minister właściwy do spraw infrastruktury przekazuje wojewodom informację o wysokości środków, które będą przyznane gminom i powiatom w danym roku. Niestety mamy 24 lipca i takiej informacji od ministra infrastruktury wojewodowie nie mają. Samorządowcy dopytują, kiedy będą wiedzieli, jakie będą pieniądze na drogi, bardzo ważne drogi, czy będzie kolejna odpowiedź, że pieniędzy po prostu nie ma.
Wojna na Ukrainie. Cele Niemiec. Wojna na Ukrainie wybuchła wskutek symbiozy interesów geopolitycznych Rosji i Niemiec. Wojna kilkudniowa oznaczałaby wojskowe zwycięstwo Rosji i tym samym konieczność pomocy Niemiec w międzynarodowym usankcjonowaniu skutków wojny. Geostrategiczne cele wojny były jednak diametralnie inne. Wojna już prawie dwuipółletnia dała Rosji możliwość jej prowadzenia w formule na wyniszczenie przeciwnika.
Niemcy zaś uzyskały czas, by móc zrealizować swe główne cele. Wzmocnić swą dominację i przywództwo w Unii Europejskiej, maksymalnie osłabić cywilizacyjny potencjał i międzynarodową pozycję Polski, podziękować Amerykanom za ich wojskową obecność w Europie, utworzyć europejskie siły zbrojne na niemiecką modłę i pod niemieckim dowództwem. Summa summarum, Niemcy i Rosja postępują bardzo konsekwentnie i w ścisłej współpracy nad budową wału pacyficzno-atlantyckiego od Władywostoku po Lizbonę. Pacatl od nazw dwóch oceanów, Pacyfiku i Atlantyku. Dziękuję uprzejmie.
4142 pracowników i pracownic. 1/3 załogi. Tyle osób traci pracę w PKP Cargo. Pan Wojewódko pełniący funkcję prezesa nazywa tę decyzję restrukturyzacją. Proszę państwa, to jest pogrzeb, a nie restrukturyzacja. To nie jest decyzja nastawiona na pozyskanie nowych zleceń, to nie jest program naprawczy. Po zwolnieniu tak dużej liczby doświadczonych, wykwalifikowanych pracowników firma nie będzie w stanie podnieść się z tego kryzysu, w którym się znalazła. Jeśli dostanie nowe zlecenia, nie będzie w stanie ich realizować. Tak duże zwolnienia grupowe to nie tylko działanie antyspołeczne, to nie tylko likwidacja dobrze płatnych, bezpiecznych miejsc pracy, dramat tysięcy ludzi i ich rodzin. To upadek strategicznego państwowego przedsiębiorstwa. I naprawdę, naprawdę chcę wierzyć, że jest to wynikiem niekompetencji w zarządzaniu, a nie celowego działania tego czy poprzedniego zarządu.
Masowe zwolnienia w PKP Cargo to jest fatalna wiadomość dla Polski. Kolejowy transport towarowy to jest sektor strategiczny, to jest kluczowy sektor polskiej logistyki. I co najważniejsze, to jest sektor, który ma przyszłość. Transport kolejowy towarowy jest tani, jest ekologiczny i naprawdę tu są wszelkie warunki do tego, żeby naszego państwowego przewoźnika rozwijać, żeby zatrudniać nowych ludzi, żeby podejmować nowe kontrakty, żeby poszerzać skalę działania PKP Cargo. Trzeba naprawdę wielkiego wysiłku, żeby w tych jakże sprzyjających okolicznościach doprowadzić dużego przewoźnika, jakim bez wątpienia jest PKP Cargo, na skraj zapaści, a jednak połączonym siłom ministra Sasina i ministra Klimczaka to się udało. Z punktu widzenia rozwoju polskiej gospodarki upadek PKP Cargo to porażka i dramat. I jedną sprawą jest znalezienie winnych i ustalenie ich motywacji, bo to naprawdę trzeba bardzo dokładnie zbadać, bo ta sytuacja jest dziwna. Mam głęboką nadzieję, że to się wydarzy, bo tej sprawy nie można tak zostawić. Ale drugą, ważniejszą z perspektywy tych 4000 zwalnianych osób sprawą jest przyszłość spółki. I tu naprawdę chcę serdecznie zaapelować do ministra Klimczaka. To jest pańska odpowiedzialność, żeby stworzyć plan naprawczy, prawdziwy plan naprawczy, a nie zwijania spółki, zdobyć nowe zlecenia i przede wszystkim nie dopuścić do zwolnień grupowych w takiej skali.
Niestety wszyscy wiemy od kilku tygodni, że rząd Donalda Tuska podjął decyzję o de facto likwidacji projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego, rozumianego jako budowa nie tylko lotnisk, ale przede wszystkim sieci, gęstej sieci linii kolejowych, która miałaby pomóc mieszkańcom wszystkich województw, bardzo wielu powiatów w komunikacji z stolicą, z sercem Polski, kolejami szybkich prędkości. I tak się składa, że ostatnio minister infrastruktury w rządzie Donalda Tuska pochwalił się następującym sukcesem. Cytuję: Rozpocząłem pracę nad kolejami dużych prędkości. Nasi poprzednicy kompletnie o tym nie myśleli, zwłaszcza na linii Poznań-Berlin, aby skutecznie skomunikować transport na zachód Europy. I teraz pojawia się fundamentalne pytanie. W czym gorsi są od mieszkańców Poznania czy Berlina mieszkańcy Opola i Nysy? Będziemy walczyć o to, żeby koleje szybkiej prędkości docierały do wszystkich powiatów, do wszystkich województw w naszym kraju, a nie tylko do dużych metropolii. Dziękuję bardzo.
PKP Cargo się chwieje, a właściwie już leży. Niestety podobnie się ma polska branża producentów pomp ciepła i podzespołów. Z przykrością muszę stwierdzić, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej działa na szkodę. I tutaj pozwolę sobie wymienić przede wszystkim Polaków, konsumentów, dopuszczając do listy urządzeń refundowanych nieefektywne pompy ciepła, nieprzebadane w akredytowanych laboratoriach, co miało być i było konsensusem całej branży, o czym Narodowy Fundusz doskonale wiedział. Narodowy Fundusz działa również na szkodę budżetu państwa, ponieważ dopłaca do pomp ciepła w programie Czyste Powietrze, do pomp ciepła niedopasowanych do warunków klimatycznych Polski. I po trzecie, z przykrością znowu muszę powiedzieć, że Narodowy Fundusz działa na szkodę polskich producentów wysokiej jakości pomp ciepła, faworyzując przy tym międzynarodowe koncerny, które nie chcą, powtarzam, nie chcą, żeby ich urządzenia były badane w akredytowanych laboratoriach na terenie Unii Europejskiej. Jaki jest skutek, szanowni państwo?
Proszę bardzo, proszę się dopisać.
Kilka tysięcy pracowników w polskich fabrykach, fabrykach pomp ciepła oraz podzespołów w ciągu dwóch ostatnich zespołów zostało zwolnionych. Wstyd i zapowiadam kolejną wizytę w funduszu z pytaniami do pani prezes. Dziękuję bardzo.
<clears throat> W ostatnich tygodniach media obiegła informacja o specjalnej procedurze przywracania pełnych emerytur dla byłych esbeków i funkcjonariuszy tajnych służb PRL uruchomionej przez MSWiA. Rządząca obecnie Polską koalicja uczyniła z przywracania praw do wysokich emerytur i rent osobom objętym tzw. ustawą dezubekizacji dezubekizacyjną jeden ze swoich najważniejszych priorytetów. Szkoda, że z podobną determinacją nie podchodzicie Państwo do swoich innych obietnic wyborczych, a padło ich w ubiegłym roku bardzo dużo. Przypomnę chociażby 100 konkretów Koalicji Obywatelskiej, z których zrealizowanych zostało do dnia dzisiejszego zaledwie kilka. Jest jednak jedna sprawa, którą obiecaliście i którą realizujecie. Szkoda, że jest to przywracanie przywilejów emerytalnych funkcjonariuszom aparatu represji w czasach PRL-u. Ustawa przyjęta przez Sejm w 2016 roku przywracała sprawiedliwość dziejową i zyskała duże poparcie społeczne. Rząd Donalda Tuska chce to zmienić. Nie w drodze ustawy, bo tej zapewne nie chciałby podpisać prezydent Andrzej Duda. Stąd też media donoszą, że aby obejść weto prezydenta, koalicja Donalda Tuska znalazła inny sposób, aby przywrócić nawet 15 tysiącom byłych funkcjonariuszy wysokie emerytury. W ten sposób, obchodząc ustawę, naginając prawo, chcecie Państwo przywrócić byłym SB-kom wysokie świadczenia. Operacja ta ma kosztować budżet państwa około 3 miliardów złotych. Tak więc nie ma pieniędzy na drugą waloryzację rent i emerytur dla zwykłych emerytów, nie ma pieniędzy na pełną czternastą emeryturę, na wsparcie dla seniorów czy studentów, ale są dla byłych SB-ków.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
To nie najlepiej świadczy o rządzie Donalda Tuska. To jest wstyd, szanowni państwo.
Ponad 100 tysięcy euro środków z Islandii, Liechtensteinu i Norwegii pośrednio przyczyniło się do zmiany władzy w Polsce w 2023 roku. Tak twierdzą w swoim sprawozdaniu, które właśnie zostało upublicznione, sami zainteresowani, czyli ekoaktywiści fundacji, którzy te środki otrzymali i je wykorzystali. Celem funduszy norweskich i funduszy EOG ma być przyczynianie się do zmniejszenia różnic ekonomicznych i społecznych w obrębie Europejskiego Obszaru Gospodarczego i wzmacnianie stosunków bilateralnych pomiędzy państwami darczyńcami a państwami beneficjentami. Tymczasem proszę zwrócić uwagę, że tym razem środki posłużyły do realizacji celu politycznego. Jak często w ostatnich latach z ust różnej maści aktywistów i polityków Polacy słyszeli kłamstwa dotyczące leśników polskich, prowadzonej przez nich rzekomo masowej wycinki, rzezi drzew czy wyrębu lasów. Dzisiaj dowiadujemy się, że te ataki mogły być opłacane ze środków zewnętrznych. Dzięki tym środkom zaangażowano, a więc pośrednio czy bezpośrednio opłacono prawników, lokalnych polityków i inne osoby wpływowe, co jak twierdzą sami beneficjenci, doprowadziło do zwiększenia poparcia dla opozycyjnych ówcześnie ugrupowań.
Projekt dotyczył kwestii wewnętrznych regulacji w danym państwie, a był finansowany ze środków zewnętrznych. Projekt dotyczył również tego, że projekt trwał w trakcie kampanii wyborczej w Polsce, a wśród uczestników tego projektu byli, cytat, przewodniczący partii politycznych i członkowie partii. Jeśli to nie jest nieuczciwe zewnętrzne finansowanie kampanii wyborczej, to już nie wiem, co nią jest. Dziękuję.
UNICEF poinformował niedawno, że Polska utraciła odporność populacyjną przed odrą. Przyczyną jest zbyt niski odsetek zaszczepionych dzieci. W 2022 roku drugiej dawki szczepienia nie przyjęła niemal 1/4 dzieci, pierwszą tylko 91%. Mówimy o szczepieniu, które jest obowiązkowe. W efekcie do kwietnia tego roku odnotowano aż 75 przypadków zachorowania na odrę. Ta sytuacja jest tragiczna. Odbudowa zbiorowej odporności zajmie nam lata. Potrzebujemy konsekwentnej polityki proszczepiennej, edukacji, ale także skutecznego egzekwowania przez państwo wywiązywania się z obowiązku ochrony zdrowia dzieci. Pamiętajcie państwo, że odmawiając szczepienia swojego dziecka, narażacie inne dzieci, dzieci, które chodzą z waszymi do przedszkola, żłobka oraz te, które nie mogły zostać zaszczepione ze względów zdrowotnych. To bardzo nieodpowiedzialne zachowanie. I dodam jeszcze jedno. Bardzo często jest tak, że rodzice chcą też zaszczepić swoje dziecko, ale w najbliższej przychodni nie ma po prostu takiej możliwości, bo brakuje szczepionki, a w innej nie mogą się zaszczepić, bo kalendarz szczepień mają w tej właśnie przychodni i muszą zapłacić za wizytę 300 zł, żeby lekarz w ciągu 2 minut zakwalifikował ich dziecko do szczepienia, a potem drugie 200 za szczepionkę. Dziękuję bardzo.